Jednym z najtrudniejszych zadań na maturze w maju 2023 roku było to zadanie dowodowe, gdzie mieliśmy trójkąt prostokątny, w którym wiedzieliśmy, że kąt przy wierzchołku B tu jest 90, tu jest 60 stopni, natomiast punkty K i L leżą odpowiednio na bokach AB i BC, także KL równa się BL równa się 1, czyli wiemy, że stąd, dotąd i dotąd jest po prostu 1. I teraz tak, odcinek KL przejść na wysokość BD tego trójkąta w punkcie N, czyli tu mamy sobie naszą wysokość, o, możemy ją sobie tak poprowadzić, tak, i ponadto wiemy, że właśnie odcinek AD jest równy 2 i to nam podali. I musimy wykazać, że odległość z N do D to jest pierwiastek z 3 plus 1. I teraz jest kilka sposobów na rozwiązanie tego zadania, niemniej jednak w jaki sposób ja go rozwiążę, postaram się pokazać chyba najprostszy sposób, jaki istnieje na to zadanie, bo no, można go naprawdę na kilka sposobów rozwiązać. Przy okazji, gdybyś chciał zobaczyć kilka innych rozwiązań, to daj znać w komentarzu. Skupimy się na początku na tym trójkącie i widzimy, że to jest trójkąt 60, 90 i 30, czyli jest to trójkąt prostokątny, więc mogę zastosować sobie tutaj trygonometrię po to, żeby liczyć długość boku BD i zrobimy sobie to w ten sposób, że skoro mam 60 stopni, to weźmiemy sobie tangens 60 stopni i napiszemy sobie, że to jest właśnie długość odcinka BD podzielone przez długość odcinka AD. No dobrze, tangens 60 stopni to jest pierwiastek z 3, to jest długość odcinka BD przez, a długość odcinka AD nam podali, że to jest 2. Jeżeli teraz pomnożymy sobie to przez 2, no to wyjdzie, że długość odcinka BD jest równa 2 pierwiastki z 3. I teraz po co nam to? Jest nam to po to, bo jeżeli wyliczę sobie, jaka jest długość odcinka BN, no to jeżeli od całego odcinka BD odejmę sobie odcinek BN, no to dostanę, ile wynosi właśnie odcinek ND, którego szukamy. Kluczem do rozwiązania tego zadania będzie trójkąt, który ja tutaj sobie oznaczę na pomarańczowo, BLN. Dlaczego? Ponieważ w tym trójkącie znamy praktycznie wszystkie kąty. Czemu? Ponieważ zauważmy, że kąt tutaj, czyli kąt przy wierzchołku B, skoro tu jest 60, tu jest 90, to znaczy, że tutaj ten kąt to jest kąt 30 stopni. W takim razie ten kąt tutaj to będzie kąt 60 stopni. Natomiast ponieważ ten trójkąt jest trójkątem równoramiennym prostokątnym, to znaczy, że ma 45 stopni tu na górze i tu na dole, czyli wiemy, że tu również jest 45 stopni. I co nam to daje? Daje nam to tyle, że jeżeli teraz poprowadzimy sobie wysokość stąd dotąd, to zobaczmy, że powstały nam dwa trójkąty. Jeden trójkącik jest tu, a drugi trójkącik jest tu. I teraz co się dzieje? To jest trójkąt 60, 90 i 30, czyli z własności trójkątów, własności boków tak naprawdę w trójkątach 30, 60, 90, mogę sobie powiedzieć, że jeżeli tutaj jest bok długości x, To tutaj jest bok długości x pierwiastków z 3, natomiast ten odcinek BN to będzie po prostu 2 razy x. Choć oczywiście można to z trygonometrii też ogarnąć. I teraz jeżeli popatrzymy sobie teraz na trójkąt NL, powiedzmy G, no to to jest trójkąt znowu. Tu jest kąt prosty, tu jest 45 stopni, czyli tu też jest 45 stopni i w takim razie odcinek LG jest dokładnie taki sam jak GL, czyli tu jest x pierwiastków z 3. Tylko że zauważmy, że jeżeli do x dodamy sobie x pierwiastków z 3, to dostajemy, że to jest równe 1. Co nam to daje? Daje nam to fajne równanie, że x plus x pierwiastków z 3 jest równe 1 i wystarczy z tego wyliczyć x. Liczymy go w ten sposób, że wyłączamy sobie x przed nawias, czyli dostaniemy 1 plus pierwiastek z 3 równa się 1. Podzielimy sobie przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli przez 1 plus pierwiastek z 3, no i dostajemy, że x równa się 1 przez 1 plus pierwiastek z 3. Pasowałoby tu usunąć niewymiar z mianownika, czyli jeżeli w mianowniku jest 1 plus pierwiastek z 3, to mnożymy licznik i mianownik przez 1 minus pierwiastek z 3 i otrzymujemy, że x jest równe. Kreska ułamkowa. 1 razy 1 to jest 1, 1 razy minus pierwiastek z 3 to jest minus pierwiastek z 3, ok. No i na dole jest wzór skróconego mnożenia a plus b razy a minus b, to jest a kwadrat minus b kwadrat, czyli będzie 1 do kwadratu to jest 1, minus pierwiastek z 3 do kwadratu to jest 3. Więc otrzymujemy, że to jest 1 minus pierwiastek z 3 podzielone przez 1 minus 3 to jest minus 2 i możemy w takim razie napisać, że x równa się. Na dole nie chcę mieć minus dwójki, tylko chcę mieć dwójkę. W takim razie w liczniku muszę zamienić sobie to miejscami na pierwiastek z 3 minus 1. Ja oczywiście szukam odcinka BN, który równa się 2 razy x, czyli jeżeli pomnożymy sobie to przez 2, no to dostajemy, że 2x to jest pierwiastek z 3 minus 1. No i to wiemy, że to jest długość odcinka BN. W takim razie nasz odcinek szukany ND to będzie czerwony odcinek BD, który sobie tu wyliczyliśmy, 2 pierwiastki z 3, minus właśnie nasz odcinek BN, czyli pierwiastek z 3 minus 1. Oczywiście tu pamiętajmy o nawiasie. W takim razie ostatecznie otrzymujemy, że odcinek ND jest równy 2 pierwiastki z 3 minus pierwiastek z 3 to jest pierwiastek z 3, a minus minusem daje plus i dostajemy pierwiastek z 3 plus 1, czyli dokładnie to, co mieliśmy udowodnić.